Kochani, <laughs> z opóźnieniem bardzo przepraszam, ale no to jest drugi live i tym razem postanowiłem zrobić wydarzenie, za, zaprosić Was i ni choroby nie mogłem wejść w to wydarzenie i rozpocząć tego live'u. Także, także ad hoc w tej chwili, w tej chwili nadaję na nowym wydarzeniu bez, no nie wiem, czy mnie będziecie słyszeli, czy mnie będziecie widzieli, w każdym razie zostanie to. Słuchajcie, dobra, przechodzę już do meritum. Będę też patrzył na kartkę, żeby trzymać się swojego grafika tego wydarzenia i opisu. No więc tak. Postanowiłem Was zaprosić na to wydarzenie o nazwie Alert Zimowy Forte i zare-, za-, zareagować szybko o, o zbliżających się mrozach. No, dzisiaj minus siedem. Prognoza mówi, że następne dwa dni będą jeszcze bardziej mroźne, w niedzielę być może minus piętnaście, a w niektórych częściach kraju nawet może być minus dwadzieścia i mniej. Suwałki, góry, no nie mam pojęcia. Więc postanowiłem no, zareagować szybko i podzielić się z Wami wiedzą na ten temat, co w, w okresie zimnych temperatur albo niskich temperatur, albo w ogóle co zrobić, jak, jak, jak nas to dopadnie, tak? Ale zanim przejdę do omawiania tego tematu, chcę dopowiedzieć to, co w poprzednim filmie mówiłem. Omawiałem, pamiętacie, omawiałem trzy główne produkty, które zalecamy jako Forte stosować w silnikach diesla, szczególnie w tych silnikach o większym przebiegu może. I pamiętacie, mówiłem, że głównym produktem jest diesel, Advanced Diesel Fuel Conditioner z żółtą zakrętką. No ten produkt oczywiście oczyszcza układ zasilania paliwa, smaruje, no generalnie bardzo dobry i bardzo wszechstronny. Zapomniałem wtedy dopowiedzieć, że odblokowuje pierścienie uszczelniające cylindry i aktywnie przeciwdziała tworzeniu się tam nagaru, a jeżeli się on otworzył, no, utworzył, to możemy tym preparatem absolutnie wyczyścić te rowki i zwiększa się wtedy kompresja i lepiej silnik zapala i tak dalej. To jest jedna z funkcji, której, której nie, nie dopowiedziałem. Następna rzecz to jest, mówiłem o tym, że preparat bardzo fajnie reaguje z wodą w baku. Więc tutaj właśnie postanowiłem sobie zrobić małego chemika i przed edycją, słuchajcie, zrobiłem coś takiego. Zobaczcie. Wlałem sobie porówno olej napędowy, Po prawej stronie i po lewej, czyli tutaj jest olej napędowy, na dole jest woda, tutaj jest olej napędowy i trochę o tyle gdzieś dodałem naszego środka, tyle jest wody, tak? I to jest, wygląda dokładnie tak samo, dwie próbówki. I teraz zobaczcie, co będzie się działo. To oczywiście musimy poczekać na to, aż to zareaguje. Teraz powstrząsam, czyli imituję sytuację, że mamy paliwo w baku, mamy tam wodę i mamy i coś, i zobaczymy, co się dzieje. Tutaj jeszcze za mało powstrząsnąłem, bo się woda nie zemulgowała. Tu jest tu zemulgowana. Dobra, wszystko jest prawie zemulgowane. Jeszcze tu bardziej do, pociągnę. Dobra, zemulgowała się. Odkładam te dwie i za na koniec live'u zobaczymy, co się tam wydarzyło. E, ok, to jest, to jest koniec poprzedniego odcinka. Więc wracam do głównego tematu. Niskich temperatur i temperatur, które nagle nas zaskoczą w drodze, gdzieś pojechaliśmy, mamy, mamy i mamy problem. Albo nawet niskie temperatury, stoimy na parkingu, no i nasz diesel nie chce zapalić. Co należy skontrolować? No przede wszystkim tak, zastanowić się, sprawdzić, czy świece żarowe działają, czy, czy, czy wszystkie działają. No, sami nie zrobimy, musimy podjechać do mechanika. No ale okej, to, to możemy załatwić następnego dnia. Następnie proste rzeczy wokoło akumulatora. Przede wszystkim skontrolować klemy akumulatora, czy są czyste i czy są rzeczywiście dociśnięte. Sprawdzić, czy nasz akumulator ma wystarczający prąd rozruchowy. To nie jest w woltach, tylko w amperach. Czyli taki dobry akumulator diesla powinien, do diesla powinien mieć około no, pięćset z groszem amperów, bądź nawet do tysiąca, czasami w większych autach. Więc tu chodzi o to, żeby ten akumulator miał to szarpnięcie początkowe, mocne. Pamiętajcie, że ten prąd również spada w momencie, kiedy temperatura jest coraz niższa. Więc oczywiście nadmiar takiego, takiego prądu rozruchowego w akumulatorze tylko nam sprzyja. Następna, mieć pewność, że wtryskiwacze są czyste. No to wczoraj załatwialiśmy ten temat tym preparatem. Zalecałem wlać dwa preparaty naraz do baku, żeby, żeby mieć tę instalację przeczyszczoną i sprawną. No i następna rzecz, posiadać wiedzę, jakie paliwo mamy w baku. Wczoraj, wiedząc, że będzie minus siedem, podjechałem na stację benzynową, zatankowałem trochę paliwa, wziąłem sobie paliwo w próbówkę. Probówkę dowiedziałem się wcześniej od pani, jaką mają, jaką mają, jakie mają paliwo, jakiej jaki, na jaką temperaturę przeznaczone. No więc pani powiedziała, że do minus dwudziestu. Dobrze, spraw-, powiedziałem sprawdzam. Włożyłem próbówkę do, do zamrażarki, tam było minus osiemnaście, dwadzieścia, dwanaście godzin. Okazało się, że wyjąłem paliwo zmrożone, takie troszeczkę gęstsze, ale rzeczywiście nic w tym paliwie się nie wytrąciło. No, teraz może skoncentruję się na samym paliwie i co tam się może wytrącić i, i, i co, co ważne, żebyście wiedzieli, co się z paliwem dzieje. Otóż przy temperaturach poniżej temperatury, która jest dla paliwa, przez, dla tego paliwa no, prze, przeznaczona, czy, czy paliwo jest przeznaczone do takiej temperatury, w, w, parafina się nie będzie wytrącała. Nie będzie procesu tak zwanego kłaczkowania paliwa. Jest rzadkie, nic się nie wytrąca, jest wszystko ok. Ale w tym, jeżeli zmienimy temperaturę z otoczenia, czyli przykładowo postanowiliśmy sprawdzić, czy weto góralskie działa i sobie dzisiaj wsiadamy w samochód, jedziemy do Szczyrku, żeby rano zobaczyć, czy wyciągi rzeczywiście są uruchomione i działają. I nagle tam zobaczymy minus dwadzieścia pięć albo trzydzieści stopni, to wam gwarantuję, że to paliwo, które mam zatankowane do minus dwudziestu, które wytrzymuję, tam już będzie problem. Czyli odłoży się parafina i gwarantuję, nie odpalimy samochodu. Ta parafina się od, wydziela z, z paliwa i blokuje głównie filtr, przewody. Im mniejsza temperatura, tym problem oczywiście gorszy. Dochodzi do tego, że w, w, w filtrze paliwa robi się zamiast filtra świeca. Po prostu wszystkie pory filtra są zablokowane parafiną i generalnie jest problem. Nic nie pomoże przejechanie tym samochodem do ciepłego garażu, bo parafina w temperaturze nawet minus trzydzieści, jeżeli by taka była nawet w, w, w garażu, ona niestety nie zniknie sama, więc no, proces bardzo skomplikowany, proces oczyszczania takiego silnika, kosztowny oczywiście, laweta i te rzeczy. Co można zrobić, co my, co my zalecamy, jak można się uratować? Otóż słuchajcie, ten preparat w zimie każdy właściciel diesla powinien mieć w tak zwanej apteczce na wszelki wypadek. Dlaczego? W momencie, kiedy jedziemy samochodem i temperatura nagle spada, a nasz, nasze paliwo nie jest przeznaczone do tak minusowej temperatury, zacznie się, rozpocznie się proces tego kłaczkowania i wytrącania się parafiny i samochód zacznie szwankować. Słabsze obroty, będzie przerywał, będzie, będzie coś z mocą i tak dalej. Jeżeli mamy ten preparat w apteczce samochodowej, po prostu stajemy na parkingu, w najbliższym możliwym miejscu, gdzie się możemy zatrzymać, wlewamy do baku ten preparat, on się jednorodnie rozpuszcza momentalnie w paliwie i przez pompę jest przekazywany do przewodów, do filtra i momentalnie tą parafinę rozpuszcza. Także słuchajcie, można sobie naprawdę w tym, w ten sposób uratować no, przyjemność jazdy na nartach, jeżeli właśnie jechaliście na narty. Co jeszcze powiem? Ten preparat polecam trzymać w apteczce nie tylko w zimie. W, normalnie w lato jak jeździmy, też czasami nam się zdarzy i to zdarza się dosyć często, że zatankujemy paliwo, które ma albo zły skład, albo złą jakość, albo cokolwiek, przeleżało się w zbiorniku zbyt długo, generalnie straciły, straciło parametry fizykochemiczne i niestety już nie będzie do, dobrze spalane w naszym, naszym silniku. I też, jeżeli zaobserwujemy gorszą pracę, coś się dzieje z mocą, też stajemy na poboczu, wlewamy do zbiornika właśnie ten preparat, obojętnie ile mamy w zbiorniku, czy to jest zbiornik cały, wypełniony paliwem, czy tam jest tylko trzydzieści litrów, wszystko jedno. Ten preparat działa po prostu momentalnie. I dalej możemy dokończyć sobie jazdę naszym samochodem bez, bezproblemowo. Także oprócz tego, że ten preparat rzeczywiście oczyszcza, smaruje i tam i bla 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 bla, oczywiście marketingowo wszystkie rzeczy już znacie, pewnie domyślacie się, co bym chciał powiedzieć, to właśnie chodzi o to, o wasze bezpieczeństwo i olbrzymi komfort. Ten preparat oczywiście coś tam kosztuje, ale, ale naprawdę robi swoją robotę. No dobra, koniec na, na naszego live'u i omawiamy sytuację. Zobaczcie. Woda wytrąciła się w dwóch fiolkach w identyczny sposób, czyli z tym, że tutaj no, zająłem się, nie pokazałem Wam wcześniej, że tutaj ta woda wytrąciła się o wiele, wiele szybciej. Tutaj to, ta wytrącanie tej wody zajęło dwa razy więcej czasu niż w tej fiolce z samym, samo, gdzie tylko był wlany olej napędowy i, i woda. Także chciałem Wam pokazać, no niestety zapomniało mi się w środku, bo powinienem Wam zwrócić na to uwagę, że ta woda już się wy, wytrąca i jest różnica. No nie udało się troszeczkę, ale w następnym razie jeszcze raz to zrobię i będziecie mieli możliwość faktycznie zaobserwowania, że to się dzieje i że ten preparat rzeczywiście dla diesla to jest niesamowity, niesamowita pomoc. No dobra, na tym kończę i mam nadzieję, że tych, tych mrozów nie będzie. Nie chciałem Was straszyć, po prostu chciałem tylko powiedzieć, że macie możliwość mieć rzeczywiście ochronę Waszych silników w postaci naszej chemii. Dziękuję za oglądanie. Kliknijcie, udostępniajcie, piszcie jakieś informacje, cokolwiek tam Wam w duszy gra. Ja się po prostu uczę, to jest drugi live. Przepraszam za tą skuchę. No, będzie lepiej, na pewno będzie lepiej. Mam już w głowie przygotowane następnych czterdzieści live'ów, <laughs> także naprawdę albo mnie polubicie, albo znienawidzicie. Zobaczymy. Cześć, trzymajcie się. Dziękuję bardzo za uczestnictwo.